Bazukę muszę wziąć i zniszczyć go! Policyjny skibidi mnie łapie. Krystian! Lolololo. O, ma trzy życia. Siema, Krystian!
Siema Maciek, witam.
Siema, dzisiaj uciekamy z obby, skibidi obby.
Siema, siema. Skibidi to, dop, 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 yes, yes. Skibidi dobr, deep, deep, skibidi deep.
Kim ja tu mogę być? A tu morfami mogę być. Nie, ja nie chcę być morfami, nie.
Ja nie chcę być morfem, ja...
<laughs> Dobra, to dzisiaj uciekamy od skibidi toilet. Od tego, od tego pana tutaj, co jest. Yy, tej glizdy.
Glizdy.
<laughs> Tej glizdy, co wyszła drugą stroną.
Siema glizda.
<laughs> Siema. Dobra, już biegnę do ciebie.
Tam ktoś cię wyprzedza.
Aha. <laughs> Nie śmiej się ze mnie. <laughs> Nie śmiej się. Kto to robi, ty, żeby spłukać toaletę, żeby przechodzić takie obby, nie?
Chłopco nie trafił.
To, to jest najgorzej, nie? Kto to tak robi w życiu.
O kurde, ty.
<laughs> Ej, on się patrzy.
Ale on się gapi na nas, ty, głowa mu się porusza.
Widzę, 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 widzę. Dobra.
Skocz mu na głowę.
Jemu?
Spłucz go.
No dobra.
<laughs>
<laughs> Aha! No to mnie zjadł i wypłukał i drugą stroną wypuścił. Ej, no szczęście jestem tu u góry. Myślałem, że już będę musiał lecieć tam, wiesz, od początku.
Nie, no to bym ci nie powiedział wtedy, żebyś na niego skakał.
Mm, dobra.
<laughs>
Ty, jaka misja w ogóle, żeby iść się ten, do kibelka zrobić dwójeczkę, nie?
A myślisz, myślisz, że będzie kameraman?
<laughs> Będzie. Musi być. Jak jest skibidi, to musi być jakiś, wiesz, bohater, który ratuje nas, nie? Przed tym całym...
Bohater.
Tak. E, o, tutaj. Ej. Widzę cię.
<laughs> Aha, okej.
<laughs> Nie, nie, to po, poszedłem za smrodem. <laughs>
O ty!
No, koszulkę zmień, bo już tyle latasz w niej, że już mówię, jest przepocona tyle lat.
A ty w swojej to co niby, że nie?
Moja nawet roku nie ma.
Ta, nawet, <laughs> nawet roku nie ma. To rzeczywiście malutko.
A twoja?
<laughs> Moja jest y, super.
Skibidi dip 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 było słychać.
Skibidi dip dip.
Tak było tak.
Skibidi, skibidi dip i masz taką toaletę, z której jeszcze tego dip y, na czasami.
Dop dop dop. A, ten, <laughs> naczosy.
<laughs> Skibidi dip dip.
Ej, ale naczosy się je z, zazwyczaj z jakim sosem?
<laughs>
O nie!
No, z nachosami.
No, bo poważnie, pa, Krystian, jestem na dole. Ja dołem, ja dołem przychodzę.
A, e, ty, ty masz jakiś inny sposób.
<laughs> Jakiś... A!
I co teraz?
<laughs> Myślałem, że mogę na kibel. No, no nie.
Na kibelek nie udało się niestety. Od początku, od początku, Maciuś.
E... Ej, wy nie gadajcie, że ja mam teraz czasówkę jakąś robić do u góry. Jakbym wiedział, że to jest jakiś speedrun, to ja bym...
Nie, to, to jest czas, który już grasz.
No... A, no to gorzej właśnie mówię.
No, a co chcesz zrobić? Czterominutowego speedruna?
Ja chciałem zrobić trzyminutowego speedruna, ale widzę, że to już jest nierealne.
No to już ci się nie udało. Już nierealne, już nie do zrobienia.
Nie! Czekaj, dobra.
Już myślałem, że spadłeś.
Pomyszką ciężko.
<laughs> Co, co zrobiłem?
<clears throat>
<laughs> Gdzie jesteś? Gdzie?
Poczekaj, bo coś w gardle mi utknęło.
A, kasznąłeś i wyleciało drugą stroną. Wiem, wiem, wiem. Tak czasami bywa.
Tak, tak, tak.
<laughs> Poczekam. A czekaj, ja zobaczę sobie morfy tutaj, co tutaj są. Preston? Free? Policeman? General?
Po... Jak to policeman <laughs> przeszukuje mnie?
Przecież noszę to... Nie, jak to było? Przecież mogę nosić to, co chcę?
Przecież mam prawo nosić to, co chcę.
A, no jakoś tak. Gdzie jesteś? Bo ja cię już nie widzę.
To, co moje jest moje, co jara mnie.
Krystian! Dopadł cię?
Co? Jestem za tobą.
A! Ja cię szukam kamerą cały czas, gdzie ty jesteś, nie?
Ja się zastanawiam, czego ty szukasz.
No ja ciebie szukałem cały czas. Je o, jest po prawej, dobra. Okej.
Ja ciebie szukałem, a ja stałem za tobą.
Okay. To, a ja szukam cię kamerą, bo na first person byłem, wiesz, i tak mówię, tak rozglądam się, gdzie jest Krystian, nie?
Gdzie on pala? O kurde! To szybko jedzie. O kurde.
Co jest?
Nie chcesz tu zeskoczyć.
Otwieram. Oj, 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 oj. No i zeskoczyłem, no poważnie? A, a, skibidi!
To diglety! To diglety!
O, oni...
Aaaa!
A, one skibidi mówią!
One się trzęsą, ty!
No, jak będą miał wyjść.
Trzęsie się, jak ma się pojawić.
Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. A! Nie wchodź na ten... Muszlę klozetową, czy co to jest? Skibidi. <laughs> No nie, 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 nie. Bez skibidi.
Jakie tu skupienie leci, ci powiem.
No czekaj, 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 muszę sam się skupić. Ojej, ojej, ich dużo jest, dużo ich jest.
O, ty jesteś tam!
No bo ja zginąłem, ja zginąłem, bo mnie dopadł jeden.
Dobra.
No nie, no nie gadaj, że tutaj drugie jest jeszcze.
No nie!
<laughs> Dotknął cię.
Akurat się podniósł!
Aaaa, nie, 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 nie. Gdzie jesteś, na drugim pasku, czy od samego początku?
Z samego początku jadę.
O nie, dobra, to ja muszę... Co? Nie, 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 oszukaństwo, oszukaństwo. Przecież udało mi się. Skibidi.
Skibidi dop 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 jest jest.
<laughs> O, o nie, o nie.
Skibidi dobr di di. Skibidi dobr top top top.
A, nie!
Dobra, lecę przez wszystkie skibidi.
A, nie, nie, stój, stój, stój!
O!
Aj, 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 hitboxy są duże, hitboxy są duże, nie, nie, dawaj, nie daj się oszukać.
O! Ja ci powiem, no, cisnę, cisnę.
Nie, nie! Jaki fart, nie, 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 nie.
Dobra.
Dobra, tu...
Gdzie ja mam skoczyć? Chyba tu.
Krystian, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja uważam, żeby skibidi...
A, jestem! <laughs>
Tu, tu, tu.
Teraz mogę, mogę ci... Czekaj, o, <laughs> o jestem.
Jak one czują, że ja idę! One czują, że ja idę.
Potężny.
A, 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 a.
Siema. <laughs>
Dobrze, udało się. Co mamy?
O, głośniki, głośniki są złe.
Speakers, speakers are diaboliczne.
Głośniki są, są bardzo złe. No.
O kurde. Aaa!
Aaaa! Co?
Tego nie wiedziałem, że z drugiej strony.
Ja też się.
Mamy znaleźć y, klucz. Jaki?
Find the key, find the wrench, wrench. Y...
Tam jest, za, za biurkiem, za biurkiem.
Aaaa! Dobra, dobra, dobra. O, o, o. <laughs> Oj, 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 oj.
Jest.
Co to za twarz u góry jest?
Mam go. <laughs> Nie wiem.
Widzisz tą twarz u góry?
O Jezus. Słuchaj, musimy znaleźć wyjście.
Tam jest... Na...
O Boże, widzę wyjście.
Uciekaj. Krystian, Krystian, dawaj tędy, dawaj tędy.
A!
Nie, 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 nie. Holding wrench. Co ja mogę zrobić? Na biurko nie mogę wskoczyć, nie! Jest, jest.
Jestem!
Krystian!
Otworzyłem wyjście.
Ja ich w zasadzkę, ja ich w zasadzkę wpadłem. Nie! No, no ich jest czterech na jednego!
Jaką zasadzkę?
Nie! <laughs> Ja nie mogę tędy przebiec, zobacz, one się na mnie otoczyły mnie. <laughs> Tędy nie przejdę.
To banda toaletowego.
O nie, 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 tędy nie, tędy nie.
Dawaj, dawaj! Uciekaj jakoś dookoła, dookoła.
<laughs> Cześć, tędy pobiegnę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Na lewo musisz. Gdzie ty biegniesz? Na lewo musisz biec.
Za dużo ich, nie ogarniam.
Na lewo, do końca, do końca.
A widzę cię, pomachaj mi, jak dasz radę.
Yy, będę znudzony.
Tam jest Krystian, tam jest Krystian.
O Jezus.
Jaki znudzony, to ja użyję swojej mocy.
Ile trzeba czekać na tego Maćka.
Aaaa, wystraszyłem was, nie? <laughs> O nie.
O, sprawdzam zegarek, Maciek. Jeszcze, jeszcze trochę?
Jeszcze trochę.
No, no, no. O.
Dobra.
Ojeju, Maciek, ile, ile to trwało?
Do... Jadę do, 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 pie, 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 pie.
Pan, już musiałem na zegarek spojrzeć znowu.
Dawaj, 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 uciekamy.
O kurde, co tu się dzieje?
Łoczy. O nie.
Oczy kobry.
O nie, o nie, o nie. Jak mamy to zrobić?
Gdzie stąd mam skoczyć niby?
Na sam dół.
Dobra, go.
<laughs> O nie, tam jeszcze są dalsze kible. Dobra, ja też skaczę.
Aha. Dobra, jest jeden problem.
Jaki? Trzeba trafić.
Że musisz trafić na tą szarą... Na ten szary element.
Trafiłem? Trafiłem.
Tu. Co?
<laughs> O, siema.
Ja myślałem, że na ten element trzeba tra... Aha, i tak tu jestem, siema.
<laughs> Dawaj, dawaj, uciekamy, uciekamy, speedrun, speedrun, speedrun robimy.
<laughs> Dobra, biegnę, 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 biegnę.
I teraz e, ragdoll.
Idę się pobić.
Mamy znaleźć kluczyk.
Znowu? O kurde.
Tak, bo jest. Znalazłem.
Wow.
<laughs> Skibidi.
Trudne to było. Dup, dup, dup.
<laughs> Dobra, dobra.
I teraz pomyśl, jak ktoś nie czyta albo nie ogarnia chociaż tego angielskiego podstawowego i teraz tak idzie. Chociaż nie, przetłumaczyłoby mu pewnie, nie?
Poczekaj, poczekaj. Czekaj, bo tu jest kibel jeden.
No już, przyszedłem obok niego.
A jak dałeś radę?
Eee, I ktoś tam nie czyta tego, że potrzebuje tego klucza, nie?
No to już tak tragedia by była. Ale farta miałeś chyba, co?
O. No, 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 no.
No nie, no to jest... Dobra, to było łatwiejsze, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć, że trudniejsze skoki, drabina. Po co nam klucz będzie?
No tu, żeby otworzyć wenta. Tu, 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 tu.
Uuu, prawdziwy włamywacz ze mnie.
Eee.
Aaaa,
Eee.
Mogę się położyć?
Ale... O!
Spadłeś! Co jest? Find the plugger, find the general. O, ma trzy życia. Co jest? Kupa leci.
Musisz w niego rzucać, musisz znaleźć te.
<laughs> Co? A, widzę.
Musisz znaleźć przepychaczki do kibla.
A, przepcham cię! Jeszcze dwie!
Ja jeszcze jedną muszę znaleźć.
<laughs> Jeszcze... A, jeszcze jedna!
To on strzela laserami!
Ojej, kupa, tu kupa jest!
A!
Ojej!
Dobra, widzę ostatniego.
Ojej! O, ja też widzę po drugiej stronie jest. Dobra, teraz muszę epicznie to zrobić jak w filmie akcji.
Puf. O!
Przebiec na drugą stronę.
Zrobiłem to. <laughs>
Ojej!
Maciuś, czekam na ciebie.
Aaaa, trafiłem go!
Siema.
Siema.
Teraz jesteśmy w czystym kibelku.
Use the plants to escape. Dobra, musimy użyć to, żeby escape'ować się.
Escape, musimy się escape'ować, Maciek.
Musimy się escape'ować. Musi, musimy tu.
Maciek, musimy się escape'ować.
Ale co jest? Musimy się ej, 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 escape'ować.
Puf. A, musimy iść po drugą deskę. <laughs>
No nie, naprawdę? To jest wymagające.
Tak, będziemy to robić potrójnie.
Albo poczwórnie. A, masz rację, bo tyle desek jest tylko. No dobra.
No, są trzy deski i musisz wszystkie trzy wykorzystać, więc jeszcze raz będziemy zeskakiwać.
Dobra. Tam trzy życia, tu trzy deski. Czyżby to oznaczało, że jeszcze jeden boss nas czeka? Idąc tą falą dedukcji?
Myślałem, że coś zarymujesz.
Nie, nie, ja nie rymuję.
Falą dedukcji.
<laughs> A, nie, no poważnie.
Jezu.
I'm, I'm so, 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 so stupid. Ja będę musiał cztery razy zrobić. No nie podskakuje mi, bo mam za niziutką postać, no.
<laughs> Nie, ty po prostu musisz kupić klawiaturę ze spacją.
Mm.
<laughs>
Albo wyrzucić tą.
Albo, albo podpisać sobie klawisz spacji pod coś innego.
No bo nie jest napisana spacja.
Ale to było...
No patrz. No pa, już myślałem.
To byłoby, nie, by, to byłoby tak nieintuicyjne, <laughs> mieć podpisany klawisz pod coś innego.
Nie, no we... Wyobrażasz sobie tyle lat grać na spacji, że jest na środku, a później sobie zmienić, nie wiem, na M? Albo na Alta? Albo na W? A chodzić spacją? Chodzisz spacją, nie? To jest W, spa W to jest spacja.
O kurde, ty!
Nie, gadaj, że jeszcze więcej. Czekaj, już biegnę. Już biegnę, bo deskę musiałem wziąć.
Kibidop się podnosi.
Dobra.
Nie! Nie!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Spadłem na sam dół.
Dlaczego?
A nie, chwila. Ej, chwila, ale... E, mam problem.
Okej. Use...
Ja nie przejdę dalej.
Czemu?
No bo tu jest deska, nie? Którą musisz podnieść.
Ja jej nie widzę.
No, tu ogólnie tu...
Use one plank.
Tak, użyj jednej deski, żeby przejść dalej.
Co to?
Tylko ciekawostka, jak mnie tu zresetowało...
Oj, oj, oj. Krystian, bo podnosi mi się.
Ale ja nie przejdę, ale ja nie przejdę dalej, bo mi tej deski nie zrespiło.
O nie! Ja... Nie, ja uciekam, tu jakieś... Gówno wielkie rośnie. Jak ty dałeś radę?
No i tu jest, tu jest deska do postawienia. O, dobra, postawiło mi tą deskę. O, okej.
O lol? Oj, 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 muszę uciekać.
O nie.
Nie mam deski, nie mam deski, Krystian!
O nie. Nie! <laughs>
A, dobra, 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 ja mam deskę, mam deskę, mam deskę.
O.
Biegnę, biegnę. <laughs> Damy radę, damy, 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 damy.
Nie wiedziałem, ja stałem tyle czasu, a nie wiedziałem, że tą deskę mam niby taką wirtualną.
Skibidi, dop, dop, dop. To muszę przeskakiwać pewnie. Dawaj, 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 do, do exita, bo się podnosi.
Jej. A, czyli trzeba ją zabrać, dobra.
Ja ją zabrałem, no, pomyślałem pomyśl po, po jakimś czasie. <laughs> Click to flush toilet.
Puf.
Niszczę cię!
A. Jeszcze raz jej potrzebuję, okej.
O nie, policyjne skibidi mnie gonią.
Dobra.
O nie!
<laughs>
No, skibidi policyjne mnie goni. Nie, nie, nie. Gdzie mam uciekać? A, złapały mnie!
Dobra. Finish flush toilet. A klik.
Nie, policyjne skibidi mnie łapie.
<laughs>
Krystian! Krystian! <laughs> Ui, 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 ui mi robią.
Skibidi dop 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 yes yes.
A, nie, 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 nie.
Skibidi dobry tip tip.
Nie! Nie! <laughs> Uciekaj przed skibidi policją.
Co tam?
Gonią mnie.
Policja.
Oni wiedzą, że współpracuję z kamermanem. Mm.
<laughs> Na pewno?
Detonator jakiś.
<laughs>
Co mam kliknąć? Click to blow.
Prawie.
Wow, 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 zniszczyłem ich. O, o, tamten jest zły.
Boom.
Osta ostatnie obby.
Wow!
Lecimy, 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 tylko do lawy nie skocz. O.
Siema.
Siema. Oj, czuję, że grawitacja mnie zmieniła.
Tylko nie wskocz do lawy. Nie no, planowałem.
Nie, ja ci powiem, że grawitacja mi się trochę zmieniła.
<laughs> Czemu?
Nie wiem, więcej zjadłem chyba dzisiaj. Mamy do jeepa wziąć i ucieczka. Uciekamy. Dodge the lasers. Co? Jakie lasery? O, te lasery! <laughs>
Jakie lasery? Nie ma laserów.
Z- zaraz się pojawią, zaraz zobaczysz, jest ich pełno.
Eee, dosłownie kilka.
Ja dam radę, dam radę, skibidi. Aaa! O nie, mój, mój samochód.
Dop, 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 jest, jest. Skibidi, dobry, tip, tip.
Bazukę muszę wziąć i zniszczyć go!
Siema. Kogo?
Jest!
O kurde!
Co? Wy, uciekłem.
<laughs> Ja też. A, headquarters, czyli oczywiście y, główną siedzibę.
I chapter drugi będzie.
O, czekaj na chapter drugi.
Oj, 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 wygraliśmy. Dawaj do pokoju zwycięzców. Tyryryryry. Mamusia skibidi. Jakiś inny, jakiś inny, inny Meet the Developers.
Siema. Siema.
Siema. Okej, <laughs> okay, dobra. To dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcineczka. Link do gry w opisie, link do Krystiana kanału także w opisie. Trzymajcie się do następnych odcineczków, a my idziemy dalej do walczyć z skibidi.
Pa, pa!
Pa, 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 pa.